Cześć, witam was, z tej strony oczywiście ja, Zigglerek, wasz ulubiony. <laughs> No i to. No i chciałbym wam trochę poopowiadać o takich moich, przede wszystkim o właśnie minionym roku, jak to wyglądało z mojego punktu widzenia, jako właściciela tegoż kanału. No i właśnie tak za bardzo nie chciałem robić jakiegoś podsumowania czy coś takiego, jakiegoś zlepka filmów, tak jak ja bym, jak ja, <laughs> kuźwa, bym to zrobił. Mi się myli wszystko, ale to właśnie staram się na spontanie tak wszystko nagrywać. Ja nigdy nie robię scenariuszy ani nic takiego do filmów, do żadnego filmu, żem nie zrobił. No i tak właśnie nagrywam to tak na spontanie, no bo za bardzo no nie widzę sensu, żeby pisać sobie te scenariusze. No wiadomo, one by sprawiły, że te filmy na pewno by wnosiły więcej merytoryki, na czym w sumie mi zależy. Być może robię błąd z tym, że nie piszę ich. I to mi się właśnie nie podoba za bardzo, te masa te, tych filmów, które już wydałem. No właśnie pod względem wykonania i merytoryki, a głównie dlatego, że działam bardzo pod presją czasu, bo bardzo dobrze sobie zdaję sprawę z tego, jak on szybciutko płynie, tak nie umiemy wymówić, ale to wiadomo, wada wymowy jest. No i co? No i właśnie filmy z poprzedniego roku wyszły, niestety jak wyszły i mi się właśnie nie podobają zbytnio, no ale co zrobić teraz? Masę poprawiłem ogólnie filmów, na nowo je nagrałem. No bo było na kanale właśnie dużo więcej filmów, ale poukrywałem je, bo uznałem, że one są po prostu spitolone i że się nie nadają w ogóle do tego, żeby ktoś je oglądał i widział. Jeżeli ktoś chciałby ewentualnie je już tak zobaczyć, tak bardzo by chciał, no to na Steamie swoim mam je, podam linka.
No i co? No i niestety tak wyszło. No i też jeszcze wkradła się gdzieś tam pomiędzy tymi miesiącami ta moja fobia przed kleszczami, którą za pomocą brata normalnie udało mi się przezwyciężyć. Jestem mu wdzięczny, nie będę mówił jaki dokładnie, no bo to wiadomo, prywatność. No i co, dzięki niemu tak naprawdę powstało jeszcze kilka tych filmów podczas tamtego roku. No i co, działałem z nimi trochę bardzo pod presją czasu. Tak szybko je chciałem nagrywać, no bo i tak się z nimi ociągałem już bardzo długo i w końcu chciałem je nagrywać dla was. No i co? Właśnie w tym roku chciałbym sobie jeszcze właśnie podczas tej zimy najlepiej bym chciał ponagrywać z przetrwanka filmiczki. No i co? No teraz naprawdę taki, taka przyjemna aura przyszła, takie ocieplenie, odwilż, jedenaście stopni, że to normalnie jak na tę porę roku to jest szokująco, szokująco. No bo to wiadomo, jest taka pora roku i że takie uderzenie ciepła przyszło w nasz kraj, to to jest naprawdę coś wyjątkowego. No i co dalej? No, tak mówię chaotycznie, no bo tak jak już mówiłem zresztą, nie piszę sobie żadnych scenariuszy, nic kompletnie, nic totalnie, tylko po prostu odpalam kamerkę i gadam sobie do was. No i co? No i na ten rok co mi potrzeba? Przede wszystkim większego opanowania, większego spokoju, większej motywacji przede wszystkim, no i poprawy swojego trochę zachowania. Nie mówię, że ja tam jakimś złoczyńcą jestem czy coś, <laughs> no bo to wiadomo. Ja to raczej taki spokojniutki. No i co? No, no i chciałbym właśnie iść bardziej, żeby ta jakość tych filmów była lepsza, jakieś tam, wiecie, lepsze ujęcia, nie tylko cały czas przez kilka minut jedno i to samo, no bo ja wiem oczywiście, że was to może nudzić i w ogóle. Też tak to jest, żeby im więcej ujęć, tym jest po prostu ciekawiej i w ogóle.
No i co? Póki tych, tych kleszczy nie ma zasranych, no to będę chciał nagrywać. No i niestety wraz z postępem ocieplania się, przyjścia wiosny, no to niestety znowu zagrożenie będzie duże. No i widzę to bardzo słabo, jeśli chodzi o nagrywanie. Na pewno znowu się zamknę w domu na kilka miesięcy i nic nie nagram. No i nie wiem właśnie, co z tym zrobić. Normalnie też, żeby być taką cipką jak ja, to to normalnie nie wiem, co to ma być. No też wiadomo, że to jest zagrożenie no poważne, ale też nie chodzi jednak o to, żeby się zamykać tam, odpierniczać takie rzeczy, no bo wiadomo, trzeba na naturę wychodzić i w ogóle, no. To jest bardzo potrzebne dotlenianie mózgu i te sprawy podczas tych wyjść. Tam obojętnie, czy to do lasu, czy gdzieś, kleszcze są ponoć wszędzie. No i co, już z tym moim chaotycznym, chaotycznym mówieniem i myleniem się w słowach, no to tak, mam nadzieję, że to jakoś zrozumiecie w ogóle przez ten chaos, no bo ja właśnie też mam problem z tym chaosem, że tak mówię to wszystko i robię czasami. No i co dalej? Co dalej? No, no i to właściwie tyle, no nic innego mi na myśl nie przychodzi, to co wam bym chciał przekazać. Także jeżeli najwyżej będę coś chciał wam przekazać, to kolejny film się pojawi. No i to tyle. Pozdrawiam.